Hej, hej, ani słowa. Leczenie idzie dobrze. A wiecie, co najbardziej poprawia mi humor? Wasz kalendarz z widokami lokalnych kościołów. Będę mógł sobie zapisywać terminy chemioterapii pod zdjęciami spowitych mgłą cmentarzy.
Załóż wreszcie tę cholerną czapkę.
Widzisz, Celia, rzecz w tym, że ja znam córkę naszego pastora od nieco mroczniejszej strony. <laughs> Kolendy dobre sobie. O, ja pamiętam, jak miałem 19 lat, siedzę sobie w kościele pod ścianą, próbując nie dać po sobie poznać, że wcześniej byłem w pubie. Aż tu nagle słyszę, jak nasza nowa organistka zaczyna śpiewać.
John?
Kora, no powiedz, Sil, co śpiewałaś.
Nie pamiętam, co śpiewałam.
Wszyscyście tu pijani w sztok.
Kora!
Wcale tego nie śpiewałam.
Mam nadzieję w domu Bożym?
No oczywiście, że nie. Tak naprawdę śpiewałam to. <clears throat> Wśród nocnej ciszy gwiazda lśni i głos się rozchodzi. Wikary trzech do Yorkshire się wybrało na 2 dni. Dwóch wróciło, a ten trzeci nadal tutaj tkwi.
Kora?
Jego córka dziś na organach gra. Przez cały dzień na organach tych cholernych ciągle gra.
A twój ojciec stał na ambonie?
Nie słyszał, co śpiewał. Miałam bogaty repertuar.
Cześć wszystkim!
Cześć, Ruth!
O!
Cześć, Rose!
Gdy Jezus malusieńki wśród stajenki spał, mama chciała iść na imprezę, ale tatuś na straży stał.
No znam to. Nie, jednak nie.
Więc lulajże Jezuniu, powieczki swoje zmruż, a ja wyskakuję przez okno i na dyskotece jestem już.
Kora!
O, to jest dobre, musisz tego posłuchać.
Hej! Na co nam cicha noc, kiedy truchleje moc? Śpiewajmy wszyscy w głos. Hej! Kiedy ciemnieje blask, ogień nie krzepnie w nas. Kochani, na co nam dzień, na co nam sen, na co nam cicha noc?
Wesołe! Daj, daj, ja się tym zajmę.
Trzej królowie, powiedzcież nam, kto w tę noc nie zazdrości wam. Swe królowe zostawiliście, a one poszły w tan. Hej! Gwiazdo betlejemska świeć, gdy królowie poszli precz, trzy królowe wnet wypożyczyły limuzynę i wio krzyknęły dalej ho! Na co nam cicha noc, kiedy truchleje Moc, śpiewajmy wszyscy w głos. Jedziemy! Kiedy ciemnieje blask, ogień nie krzepnie w nas. Kochani, na co nam dzień, na co nam sen? Panowie! Na co nam dzień, na co nam sen? Panie! Na co nam dzień, na co nam sen? Teraz patrzcie, jak Jessie skarbonką kręci. Patrzcie, jak Ruth skarbonką kręci. Syja! Ej! I Marii?
Postawiłam na motyw dickensowski. No co?
Hej! Na co nam cicha noc, kiedy króleje moc? Śpiewajmy wszyscy w głos. Wokół nas ciemnieje blask, ciemnieje, ale nie nas. Słuchajcie mnie, kochani. Na co nam dzień, na co nam sen, na co nam cicha noc? Przybieżeli do Betlejem.